Przed mikrofonem Michał Kita, gościem Radia Kielce jest dziś poseł Krzysztof Lipiec, prezes Świętokrzyskich Struktur Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, do trzydziestego pierwszego lipca samorządy mogą zgłaszać wnioski do programu Inwestycji Strategicznych Polski Ład. Czy ten program zmieni oblicze Świętokrzyskiego?
Z całą pewnością tak, bo w ramach Polskiego Ładu my już mówimy bardzo głośno o Świętokrzyskim Ładzie. Sądzę, że teraz te rozmowy w kontekście Rządowego Funduszu Polski, Polski Ład, który będzie właśnie realizował program inwestycji strategicznych. Ja często spotykam się już z samorządowcami, no, którzy przedstawiają różne pomysły, aby skierować stosowne wnioski właśnie do tegoż funduszu, tak aby pozyskać środki. No i to są bardzo ciekawe projekty. Ja przypomnę, że ta pierwsza, pierwsze rozdanie w ramach programu inwestycji strategicznych będzie takim programem pilotażowym również. Chociaż rząd wyznaczył już trzydzieści pięć obszarów, w ramach których będzie można pozyskiwać te środki, to jednak takie dogłębne rozpoznanie priorytetów, a więc tych rzeczy, na które samorządy chciałyby pozyskać dofinansowanie, będzie dokładnie rozpoznane właśnie po tej pierwszej, po tym pierwszym naborze, do który trwa do trzydziestego pierwszego lipca, tak jak pan redaktor zauważył. No i następnie później będzie wdrożona ta procedura. To jest bardzo prosta procedura. Zakwalifikowany wniosek uzyska wstępną promesę, później samorząd ogłasza przetarg, następnie jest promesa ta właściwa już, która będzie, że tak powiem, tym pokryciem finansowym dla realizowanej inwestycji. Są bardzo ciekawe pomysły. Każdy samorząd przedstawi.
Jakie między innymi?
No, przede wszystkim one dotyczą infrastruktury komunikacyjnej. Najwięcej takich, takich wniosków najprawdopodobniej będzie, ale no, z takimi priorytetami również są wszelkiego rodzaju zadania związane z gospodarką odpadami, ale również z gospodarką wodno-ściekową, inwestycje w sferę edukacji, kultury. Także tu jest bardzo duże pole do popisu dla samorządów. Ja przypomnę, że że takich rozdań w ramach Rządowego Funduszu Polski Ład będzie kilka na przestrzeni tych lat dwa tysiące dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy mniej więcej, bo wtedy przez te trzy lata będzie rozdysponowana pula środków, to jest około stu miliardów złotych, które rząd przeznacza na realizację programu inwestycji strategicznych. To są duże pieniądze, które z całą pewnością poprawią jakość naszego życia i tak jak słusznie pan redaktor zauważył, z całą pewnością Świętokrzyskie też zmieni swoje oblicze bowiem, tak jak powiedziałem, są bardzo interesujące projekty. Przede wszystkim też są takie projekty, które ukierunkowane są na rozwój przedsiębiorczości. No, bardzo ciekawym pomysłem jest projekt, który z powiatu opatowskiego wychodzi. Rzecz dotyczy zagospodarowania terenów po byłej cukrowni Włostów. Samorząd opatowski odkupił ten teren, no i tam chce zrealizować inwestycję polegającą na tym, że tam będzie się spotykała sfera biznesu z przemysłem rolno-przetwór-, przetwór-, rolno-przetwór-, przemysłem rolno-przetwórczym. No i sądzę, że to może być bardzo, bardzo ciekawy pomysł. Akurat ten teren jest terenem, terenem rolniczym. Naprawdę wiele bardzo ciekawych, atrakcyjnych projektów, które z całą pewnością, jeśli zostaną zrealizowane, uatrakcyjnią nasze województwo.
Wielok- W przypadku rządowych dofinansowań wielokrotnie pojawiały się zarzuty o to, że przyznawane są one według klucza partyjnego. Czy tutaj e, każdy samorząd dostanie dofinansowanie, czy będą jakieś obwarowania?
No ale to jest, to jest przede wszystkim nie, to jest nieprawdziwa informacja. Już niejednokrotnie na ten temat mówiłem. No, województwo świętokrzyskie jest dobrym tego przykładem, że akurat te środki kierowane są przede wszystkim tam, gdzie są dobrze napisane projekty, gdzie samorządy starali, czyją starania o to i gdybyśmy chcieli na to popatrzeć z punktu widzenia tego partyjnego, to akurat w zdecydowanej mniejszości są te samorządy, które są kierowane właśnie przez aktyw Prawa, Prawa i Sprawiedliwości. No, takim przykładem są Starachowice na przykład, tak, gdzie prezydent Marek Materek jest liderem w pozyskiwaniu środków zewnętrznych z różnych źródeł. Te środki przede wszystkim są kierowane poprzez administrację rządową i prezydent Materek nie ma nic wspólnego z Prawem i Sprawiedliwością. Jest po prostu dobrym prezydentem i potrafi zabiegać o te zadania i, i, i mam takie przekonanie, że to jest nieprawdziwa informacja. Natomiast jeśli chodzi o program inwestycji strategicznych, to jedynym, jedynym, że tak powiem, dobrym argumentem to będzie dobrze przygotowany, dobrze zgłoszony projekt, który wpisze się w priorytety programu inwestycji strategicznych. No i to wszystko. Wniosek bardzo uproszczony, tam chyba pięćset znaków, bo będzie, będą zgłaszane wnioski elektronicznie, także niewiele będzie tam do rozpisania i mam takie przekonanie, że naprawdę samorządy województwa świętokrzyskiego no, wykorzystają ten dobry czas.
Jaka zatem część z tych dwudziestu miliardów złotych, która jest przeznaczona w pierwszej transzy, może trafić do naszego regionu?
To trudno, trudno jest powiedzieć. Ja mam takie przekonanie, że to będą jednak spore środki finansowe. To wszystko zależy od tego, jakie, jakie będą z-, z-, złożone zadania. One będą przecież weryfikowane w Banku Gospodarstwa Krajowego, który jest partnerem rządu w tym projekcie. Następnie będzie weryfikacja w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, bo ostateczna decyzja będzie należała do komisji powołanej przez premiera polskiego rządu.
Teraz nieco zmieńmy temat. Czy odzyskanie praw miejskich przez Iwaniska to już przesądzony fakt?
No, przesądzony fakt to będzie wtedy, kiedy zostanie opublikowane w Dzienniku Ustaw rozporządzenie Rady Ministrów w tej sprawie. Natomiast no, bardzo ważnym sygnałem jest to, że projekt takiego rozporządzenia został przygotowany przez ministra spraw wewnętrznych i administracji. I tak naprawdę to właśnie w tym resorcie, w tym ministerstwie trwają te główne prace nad tym, aby taki wniosek został przygotowany. No istotą tego wszystkiego jest przede wszystkim to, że samorząd gminy Iwaniska jest do tego dobrze przygotowany. Były tam konsultacje społeczne, ale chyba najistotniejszą kwestią jest to, że, że zostaje przywrócona ta dziejowa sprawiedliwość, bo przecież Iwaniska były miastem, po stu pięćdziesięciu latach odzyskują te prawa, które zostały utracone po powstaniu styczniowym, jak zdecydowana większość miast i miasteczek województwa świętokrzyskiego. Zarządów Prawa i Sprawiedliwości to już będzie chyba jedenaste bądź dwunaste miasto, które odzyskuje prawa miejskie. Ja przypomnę, że nie tak dawno, bo chyba w dwa tysiące dziewiętnastym roku był specy-, było specjalne takie w trybie ekstra wydane rozporządzenie Rady Ministrów w tej sprawie właśnie dla tych miast świętokrzyskich, które przeprowadziły konsultacje i które pretendowały do tego, aby te prawa miejskie im zostały przywrócone. To ja myślę, że już dzisiaj możemy pogratulować społeczności miasta Iwaniska, bo rzeczywiście oni na to zasługują. To patriotyczne miasto, które swą bohaterskością wykazało się w czasach, w czasach powstania styczniowego, ale, ale również i później też. Przecież tam ruch oporu był bardzo silny w czasie drugiej wojny światowej i mam takie przekonanie, że rzeczywiście Iwaniska zasługują na to, aby tę godność miasta przywrócić tej miejscowości.
Krajobraz naszego regionu się zmienia, bo oprócz Iwanisk i wielu innych miejscowości, które te prawa miejskie odzyskały, niektóre miejscowości, które miastami wcale nie były, jak na przykład Piekoszów, taki status miasta chcą uzyskać. I jaka to korzyść dla tych miejscowości?
No, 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 w zdecydowanej mierze samorządy tych miast, które inicjują tego typu działania, uważają, że to jest, że to jest prestiż. To jest również Morawica uzyskała też status miasta. Też nigdy w swojej historii miastem miastem przecież nie była. No, dzisiaj można powiedzieć tak, że są specjalne programy, na które można pozyskiwać y, środki finansowe, bo ta sytuacja trochę się zmieniła. Kiedyś na początku przemian ustrojowych było tak, że, że rzeczywiście bardziej opłacało się być gminą typu wiejskiego niż typu miejskiego, tak, bo szły specjalne środki finansowe. Dzisiaj ta sytuacja troszeczkę się odwróciła, są również uprzywilejowane małe miasteczka i stąd też pewnie samorządy, samorządy zabiegają o to, aby uzyskać status miejscowości o prawach, o prawach miejskich. Ja natomiast uważam, że, że tutaj ta polityka historyczna jest rzeczą niezmiernie ważną i te miasta, które były kiedyś, te miejscowości, które były kiedyś miastami, chcą te prawa miejska, miejskie odzyskać i, i mają takie walory, jak chociażby no, ten zewnętrzny wygląd, rynek i tak dalej. No i jest ta wola pośród mieszkańców, to warto nad takimi wnioskami się pochylić i rząd Prawa i Sprawiedliwości to czyni.
Poseł Krzysztof Lipiec, prezes Świętokrzyskich Struktur Prawa i Sprawiedliwości, był dziś gościem porannej rozmowy dnia w Radiu Kielce.
Dziękuję bardzo. Dobrego weekendu Państwu życzę.